Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witamy Was w kolejnym vlogmasie. E, to już jest vlogmas dwunasty. E, no, jesteśmy na półmetku, kochani. E, za dwanaście dni Wigilia. Czas niesamowicie leci. Ja mam wrażenie, jakbyśmy mm, nagrywały vlogmasy dopiero czwarty dzień. No i powiem Wam szczerze, że ostatnio nie odpowiadałam za bardzo na komentarze na YouTubie, bo miałyśmy dużo zajęć, więc dzisiaj od rana siedzę i odpowiadam na Wasze komentarze. Staram się, jak już mówiłam wcześniej, tworzyć z Wami taką fajną społeczność. No staramy się obie, z tym, że jak mówiłam wcześniej, mamy podział obowiązków taki, że mama montuje, a ja zajmuję się komentarzami i Instagramem, e, więc siedzę właśnie nad tymi komentarzami. E, zaraz będę dodawała pytania do e, zaległego rozdania na Instagramie. E, no a mama składa pranie. E, ale kończę, bo idę otworzyć drzwi tacie, który właśnie wrócił z treningu. I zobaczcie, jaki moja mama ma cudowny, świąteczny outfit!
Czekaj.
Idź mi tutaj, bardziej może.
Klapki nie pasują.
O, o, ja cię teraz...
Klapki nie pasują.
No, rewelacyjnie. Jak weszła tak ubrana do mojego pokoju, to jaka była moja reakcja?
No, że wow! A ja nie wiedziałam, o co chodzi. Jakie wow?
A potem co było?
Że wow, ładnie wyglądasz? Nie wiem.
No.
Yy, nawet opaskę mam taką świąteczną, ale to tylko dlatego, że nie umiałam znaleźć jakiejś takiej normalnej.
<laughs> Ale super to wygląda, już to uzupełnia cały outfit, możesz tak chodzić cały dzień.
Od razu możemy się pochwalić się skarpetkami świątecznymi, mamy odhaczone.
Tak. E, ostatnio czytałam komentarz, że jedna z widzek oglądała nasz odcinek do końca i już chciała pisać komentarz, że nie pokazał świątecznych skarpetek, ale zrobiłyśmy to przed pożegnaniem się.
Aha, czyli na sam koniec.
No tak, więc tym razem nie będzie takiej sytuacji. No, a jako że przyszedł tata, to jest pora na to, aby pojechać po mojego pupila! Jedziemy po Tedika! Dzisiaj miałam strasznie smutną noc, bo nie było ze mną ani Kevina, ani Tedika i się czułam taka samotna.
Ojej.
No, jestem taka przyzwyczajona do tego, że Teddy ze mną śpi, że mi aż dziwnie jak go nie ma. Lubię czuć jego obecność w moim pokoju. Także bardzo się cieszę, że jedziemy po Tedika.
Jak wiecie, byliśmy na wyjeździe, nie zdążyliśmy zrobić zakupów i okazało się, że nie mamy z czego przygotować obiadu.
Nie płacz.
Um, więc postanowiliśmy iść do jakiejś knajpy, aby obiad zjeść, ale zanim zaczniemy się w ogóle szykować do wyjścia, no bo fajnie by było się umyć, jakiś krem nałożyć, chociaż krem już mam nałożony, ale wiecie, coś z sobą zrobić.
No to zanim to zrobimy, to otworzymy kalendarze adwentowe, ponieważ mamy jeszcze troszkę czasu.
Powoniaj go. Patrz, jak on pięknie pachnie szamponikiem i odżywkami.
Ja mam wąchać psa.
No. Patrz, jak on pięknie pachnie szamponikiem i odżywkami.
Pięknie pachnie. Mm.
Umyłam go i on dzisiaj w ogóle tak ładnie mi się dawał umyć. Taki grzeczniutki był.
Mm.
Taki kochaniutki dzisiaj jest. A to mu się nieczęsto zdarza, bo to czasem jest piesek z piekła rodem. A dzisiaj jest taka owieczka, aniołek, baranek taki, oj, oj, oj.
Bywa.
Umyłam go, wysuszyłam i teraz można się z nim przytulać i go woniać i wszystko.
Woniać go też można.
Mm.
Dobra, kalendarze adwentowe. Tiruriru.
Mam! Ten, ten z góry.
Ten z góry.
<laughs>
Wiesz co? <laughs>
Znaczy po kształcie. Po kształcie to jest na bank jakiś krem. A, ja go kupiłam.
No i co?
Ja kupiłam. To jest kremik do rąk.
No i spoko, będziesz się mogła podzielić.
Tak, będę mogła pewnie. Zobaczmy, jak pachnie. Hmm, to tak miał być świąteczny, a taki nijaki ten zapach.
Tylko opakowanie jest świąteczne.
No, ale w ogóle ten zapach taki jest nijaki.
<laughs> Ale może...
No, <laughs> tak mnie nagrywasz?
Ale może krem będzie dobry.
Średni. Średni.
Skąd wiesz?
Eee, no pachnie średnio. To będzie średni. <laughs>
Aha.
Eee, jaki ja mam dzisiaj kalendarz? Mały czy duży? Duży, bo ty miałaś wczoraj duży i miałaś taki duży prezent. O psa! Który dzisiaj mamy? Trzynasty? Nie, dwunasty. Mówiłam, że dzisiaj mamy półmetek vlogmasowy. Tururururu, ale powiem ci, no coraz mniej jest tych prezentów. Coraz mniej.
Bo coraz mniej dni do świąt.
O tak. Będzie coś większego, coś ciężkiego w miarę. Ha! Krem z witaminą C.
Mm.
Mega.
Mm. Mm.
Powiem ci, że dzisiaj to mi siadło. Dzisiaj mi siadło.
Mm.
Co prawda prezent z worka był średni, ale prezent z e, The Body Shopu rewelka.
Ale co ty powiesz, że kupiłaś średni prezent do, do kalendarza adwentowego?
Ale, no bo ja nie wiedziałam, że on tak pachnie nieładnie, bo ja nie mogłam zobaczyć, nie było testera, wiesz?
<laughs>
I widziałam ładne opakowanie, mówię, no to będzie pewnie fajne, no i okazało się, że...
Czekaj, trzeba uratować psy. Kot chodził za płotem, kochani, i, i była wojna.
Znaczy nie no, brak wojny, tylko sygnały ostrzegawcze.
<laughs> Strasznie nie lubią kotów. Strasznie. Dwunasta, proszę bardzo. Aha, bo to jest tak warstwami poukładane, okej.
Tak, tak, tak.
Kolejna maseczka.
I znowu z witaminą C.
Ciekawe, czy to nie jest ta sama. <laughs> Aha, bo ja chyba, tak, bo ja to wczoraj y, y, miałam w dużym kalendarzu, nie?
Wydaje mi się, że tak. Tak.
Dobrze. I teraz sięgam do worka. I to jest najbardziej ekscytujący moment. Dobra, mam coś. Uwaga. To jest przez ciebie wiązane, bo ja na supełek nie wiązałam.
O! Kurde, już nawet nie wiem, co ja tam mam. Co to? To nie przeze mnie.
To przeze mnie? <laughs> To jest już.
Znowu kula! Mamo, jakie ty w tym roku zrobiłaś nudne prezenty!
No bo kupiłam komplet pięciu kul.
Jezus Maria!
I to już chyba wszystkie kule.
No oby!
Ja myślałam, że no, chociaż zresztą no podzieliliśmy się, nie? Tu Kevin dostał kulę, tu ty dostałeś kulę, tu ja dostałam kulę.
Kevin nie, tata.
Tata, tata, no to trochę się podzieliło. Kochani, tyle prezentów, pół wora prezentów, a my po kolei jeden dzień za drugim kulę wyciągamy.
Ale ej, czekaj, bo tu jest coś nie halo. To jest zając?
Nie, to miały być renifery, mówię ci, dziecko.
No ale to wygląda jak zając, patrz!
To jest... Nie, to jest renifer. Tu ma nogi, tu ma ogon, tu ma rogi. Nie, no to jeszcze tak... No.
To jest królik!
Mo- można, można.
Uszy, uszy, pyszczek i krótkie łapki i super duper ogonek. Taka kuleczka. No królik!
Kochani, to ja wam powiem, że jeżeli chcecie kupić na prezent komplet kuli do kąpieli i tam będą reniferki i to jest komplet, no to nie kupujcie tego, bo może się okazać, że po prostu no, te reniferki wcale nie są takie ładne jak na obrazku. Czasami wyglądają jak indyk,
Czasami jak królik.
czasami jak królik, czasami w ogóle nie wyglądają.
<laughs> Jak ptak po przejściach.
Także <laughs> Angry Birds. Także kochani, darujcie sobie, kupcie, nie wiem, może z Mikołajem albo coś w tym rodzaju, bo, bo akurat...
Nie no, Mikołaj też może być udany.
Kurczę, no ale je, jestem rozczarowana, bo obrazek był naprawdę taki ładny i, i nigdy nie było tak, bo y, zawsze kupowałyśmy kule do kąpieli.
Mhm. Tak, i to z tej samej marki.
Zawsze kupowałyśmy kule do kąpieli.
I to tej samej marki są, bo one tak samo wyglądają jak te, które były kiedyś.
I nigdy czegoś takiego nie było, więc ja nie wiem, czy to jest wina sklepu, że wysłała mi po prostu złe kule, czy to jest wina producenta.
Nie no, bo sam, sam produkt jest jakby nie, niewykończony.
No nie wiem, nie mam pojęcia, w każdym razie uważajcie na kule do kąpieli, na których ma być reniferek. Bo może się okazać, że prezent nie będzie wyglądał tak, jak chcieliście, aby wyglądał, więc mogą być pieniądze wyrzucone w błoto. Taka moja mała uwaga.
A ja tak z innej beczki już nie mogę się doczekać, aż wreszcie pójdę zrobić nowe paznokcie, bo zobaczcie, jak mi się y, środkowy palec y, uszczerbił.
Pokaż. Gdzie?
No widzisz, nie jest na okrągło. Jest tutaj na prosto.
Aha! O.
I w drugiej ręce też tak mam. I w to miałam pierwsze. W tej ręce miałam jako e, pierwsze takie.
A ty idziesz chyba w piątek, nie?
Y, osiemnastego.
W sobotę. To w sobotę. Ja idę w piątek.
O, widzicie? Tak to jest. Czyli my nie idziemy tym razem razem?
Nie.
A jakoś byłam pewna, że mamy obie osiemnastego.
Nie, bo y, y, ja kochana miałam mieć dwudziestego drugiego chyba. Ja to przełożyłam.
No ja myślałam, że ona nas wcisnęła na ten sam dzień znowu.
Nie, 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 nie miałam.
Napra- y, napiszmy do niej, może upewnimy się.
Nie, i, y, na pewno. Na mur beton.
O, okej, dobra.
Na mur beton mam to zapisane w kalendarzu. No, jedziemy coś zjeść. Wszyscy jesteśmy głodni.
No jedziemy!
<laughs> Popatrzcie. Chciałam je namówić na te rogi, ale stwierdziłam, że nie będę robić siary.
Mama to nudziara! <laughs> Ja tu jestem chodzącą świąteczną atmosferą w tym roku, moi drodzy, ja!
Kochani, kochani. Proszę bardzo, ja mam sweterek świąteczny.
Ja też mam sweterek świąteczny i skarpetki, tylko majtków świątecznych nie mam.
A ty masz coś świątecznego? Majtki.
Was, was!
<laughs>
Was.
Weszło mu to! Ma świąteczne baby w domu.
To już by było za dużo, jak ja bym jeszcze chodził za Mikołaja przebrany, to by było za dużo.
O Boże! Co tam w restauracji w przebraniu Mikołaja? Hit!
Kochani, e, właśnie powiedziałam, ogłosiłam, zakomunikowałam swojej rodzinie, że do jutra cała nasza trójka ma czas na to, aby zrobić prezentową listę, ponieważ w tym roku doszliśmy do wniosku, że mamy problem z wymyśleniem jakiegoś fajnego prezentu.
No? A, no.
Umówiliśmy się na konkretną kwotę, postanowiliśmy tej kwoty nie przekraczać, bo zazwyczaj tak jest, że umawiamy się powiedzmy na sto złotych, a potem kupujemy prezent za sto dziewięćdziesiąt, nie? Powiedzmy. A w tym roku umówiliśmy się, że nie przekraczamy kwoty, na którą się umówiliśmy, ale z drugiej strony nie do końca y, mieliśmy pomysły na to, co komu kupić, y, więc postanowiliśmy zrobić listę. Listę dziesięciu do piętnastu produktów, każdy z nas zrobi właśnie taką listę y, i Damy ją do wspólnej puli.
Najgorzej jak się okaże, że jest problem dziesięć prezentów dla siebie wymyślić. <laughs>
<laughs> Ale wiesz co? I właśnie ja mam taki problem.
No ja też, tak mi szybko przeszło przez głowę.
Właśnie mam taki problem.
Ja mam na razie trzy.
<laughs>
Zawsze tak chcieliśmy, aby była to jednak niespodzianka. Dlatego jeżeli będzie w domu zrobiona taka lista, no to będzie to element zaskoczenia. Pod tą choinką będzie jakaś tam niespodzianka, ale jednak będzie to rzecz trafiona, bo czasami wiecie jak jest. <laughs> Czasami wyda się kupę kasy, a okazuje się, że ten prezent w ogóle nie przypadł do gustu osobie obdarowywanej, więc w tym roku chcemy tego uniknąć. Nie mówimy, że w poprzednich latach tak było, ale w tym roku chcemy tego uniknąć i nie dość, że będzie coś, co chcemy dostać, to jeszcze będzie niespodzianka.
Po prostu obawialiśmy się, że może tak być.
No. Więc to jest też pomysł dla Was.
Poza tym,
Jeżeli macie taki problem prezentowy, no to może w Waszej rodzinie też to się sprawdzi.
poza tym trzeba zrobić coś innego, spróbować czegoś innego, nie? Zrobimy teraz w tym roku tak, a w przyszłym roku zrobimy rękodzieło.
Tak.
O Jezu.
O! To musimy się w ciągu roku zapisać na jakieś zajęcia rzemieślnicze, rękodzielnicze. No, to jest jakiś plan.
Dobre, nie? Takie wyzwanie, nie?
To jest jakiś plan.
Dobrze.
I oto mój świąteczny outfit.
<laughs> Tylko majtek nie pokazuj.
Kiedy nawet widać.
Tylko majtek świątecznych nie pokazuj.
A. Chciałam powiedzieć coś śmiesznego, ale mi nie wyszło. <laughs> Nie wiem jak mam, nie wiem co mam jeszcze powiedzieć, żeby uzupełnić tą scenę. Po prostu ja, to jestem ja i tyle. Ale naprawdę miałam w planie powiedzieć jakoś tak, wiesz, rozśmieszyć. Jeszcze bardziej to jest takiego smaczku. <laughs> Nie wyszło.
Tak, tak, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
No i ja mam placuszka, tata jak słyszeliście rolatkę, a mama co ma? Kotleta.
Kotleta drobiowego, tak. I już wiem, że ja y, wezmę od Pauliny y, trochę placka po węgiersku. Ty weźmiesz coś ode mnie?
E, Ja od ciebie frytkę.
A od taty kluska.
Tak.
Ale przeskok, kochani, od obiadu do, do dwudziestej drugiej trzydzieści. E, ale ja ten czas spędziłam bardzo miło. E, po obiedzie się zdrzemnęłam. Spałam godzinę albo nawet i dwie. Taka zmęczona byłam. E, a potem oglądaliśmy Ryjka. Kto też oglądał Ryjka? Ręka w górę. A teraz Paulina chce mi zadać kilka pytań. A to ty mi będziesz zadawać pytania?
E, nie, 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 po prostu zadam. E, widzowie nam zadawali pytania na Instagramie i dzisiaj, jak chcesz, to załóż, zawsze to jest jakiś świąteczny akcent, nie?
A ja też mam rogi założyć?
I dzisiaj odpowiemy sobie na kilka pytań takich, yy, znaczy no, My do widzów, no.
Sobie?
Nie czepiaj się już o słówka. No i e, odpowiemy na kilka pytań takich lajtowych. A jutro zapraszamy Was na, e, oczywiście jak zawsze, świąteczny odcinek, w którym będziemy odpowiadały na pytania tabu. Także dzisiaj taki mały przedsmaczek pytań, na które będziemy odpowiadały w jutrzejszym vlogmasie.
A co to znaczy pytania tabu?
A to ty nie widzisz naszego story?
Nie, spałam, a potem oglądałam Ryjka.
Okej. No to dodałam taką, tab, tak, takie, tak, taką planszę do zadawania pytań e, i napisałam, że tabu. No, no wiesz, co to jest tabu, wiesz, co to znaczy tabu ogólnie, słowo tabu.
No, ale co to znaczy w odniesieniu do nas?
No, no to... No, że widzowie nam zadawali takie pytania, na które raczej takie krępujące, o, w ten sposób.
I my na krępujące pytania musimy odpowiadać?
Jeżeli nie odpowiemy, to będziemy piły, ale co, to się dogadamy jutro. Taki jest trend wśród youtuberów. To po prostu nie wchodź w te pytania, żebyś miał jutro niespodziankę. Dobra.
Potem mi wszystko wytłumaczysz, tak?
E, no nie mam co ci tłumaczyć. No jak będzie pytanie...
Ale co będziemy piły?
No nie wiem, co będziemy piły, dogadamy się jutro.
Dobra, nie kapuję, ale okej, no.
Eee, okej. Okay. No to...
Ja myślałam, że tylko będą takie zwykłe pytania, <laughs> takie Q and A.
Nie no, dzisiaj są pytania zwykłe.
Aha.
E, no i tak, pierwsze pytanie. E, macie jakieś plany na niesamowitego Sylwestra?
Nie mamy żadnych planów na mm, te Sylwestra, nie.
E, no ja mam e, i prawdopodobnie spotkam się w Sylwestra ze znajomymi, ale to wszystko, no bo to wszystko zależy od obostrzeń, które mogą być nałożone.
A czemu prawdopodobnie?
Jeżeli wszystko pójdzie po dobrej myśli, to pojedziemy do domku w górach i będziemy tam e, obchodzić Nowy Rok. E, spędzacie sami Wigilię, czy rodzina się zjeżdża?
W tym roku niestety będzie nas przy stole wigilijnym trochę mniej, ponieważ rodzinka jedzie do, mm, do swojej rodzinki, do Holandii. I mój brat i mój szwagier z rodziną jadą do Holandii. My mieliśmy nawet w planach polecieć do Irlandii.
O, to też było pytanie, czy nie lecimy w tym roku do Irlandii?
Tak?
<laughs>
Już naprawdę kupowaliśmy bilety.
No, to w ogóle miał być prezent urodzinowy niespodziankowy dla taty.
Tak, już, już prawie kupowaliśmy bilety, ale z dnia na dzień te obostrzenia się zwiększyły.
W odniesieniu konkretnie do Irlandii, bo ona nie jest w strefie Schengen.
Tak. Dokładnie. I, i właściwie nie wiedzieliśmy, czego jeszcze możemy się spodziewać. No wiecie, teraz są bardzo niepewne czasy i, i, i w sumie baliśmy się zaryzykować. Taka prawda. E, jakieś testy, szczepienia, e, kwarantanny, tego się baliśmy i, i w sumie zrezygnowaliśmy.
A tam kwarantanna w ogóle była obowiązkowa i testy w sumie chyba też potem, nie?
Tak, tak, tak.
Także no już tam... Um...
No byłoby to, byłoby to problematyczne. Cały ten wyjazd byłby problematyczny.
No i niestety zostajemy w domku. W małym gronie będziemy.
Co z mieszkaniem w Wodzisławiu? Sprzedaliście, wynajmujecie? Czy ono w ogóle nie było wasze?
Sprzedaliśmy.
<laughs>
Wbiliśmy komuś na chatę, powiedzieliśmy wypad od dzisiaj, my tutaj mieszkamy. A potem się wynieśliśmy z dnia na dzień, jak gdyby nigdy nic. <laughs> Jakie teorie spiskowe?
Sprzedaliśmy.
To było nasze mieszkanie. Ale, znaczy to jest takie normalne pytanie, ale tak to jakoś zabrzmiało. To, to, to trzecie pytanie po prostu tak...
O, czy tęsknisz, Paulina, za szkołą? Ja mam w ogóle wrażenie, jakbym była cały czas na wakacjach. Nie jakbym skończyła szkołę, a jakbym po prostu miała taką chwilową, yy, jakbym miała tak chwilowo wolne. Yy, z racji tego, że przez wszystkie obostrzenia związane z wiadomo czym, yy, nie miałam takiego oficjalnego zakończenia roku szkolnego, yy, no to nie czuję się, jakby to był koniec szkoły. Nie miałam e, w ogóle studniówki, dużo rzeczy mnie ominęło, no i nie poczułam, nie poczułam, że coś się kończy. Ja mam taką przerwę, ale nie mam takiego stop, koniec i to tyle. Do widzenia. E, miałam na zakończenie roku zorganizowane spotkanie na Teamsie z panią dyrektor. To w ogóle wszystko było e, przygotowane wcześniej, nic nie było takiego na żywo, spontanicznego, e, więc nie było powodu do wzruszenia. Myśmy po prostu włączyli na pół godziny film przygotowany wcześniej, zmontowany e, i to było takie surowe bardzo. Zero e, pobudzenia w nas jakichś takich uczuć. To nie było ani trochę wzruszające. Miałam wrażenie, jakbym po prostu uczestniczyła w apelu, nic więcej. A zakończenie na przykład z okazji gimnazjum, jak kończyłam gimnazjum, to kochani, się tam wszyscy płakali, wychodzili na scenę, oficjalnie się żegnali z każdym nauczycielem, uściśnięcie dłoni, pani dyrektor nas wszystkich e, pożegnała, jako że wtedy e, tak się bardzo udzielałam, e, byłam bardzo aktywna.
Było z pompą.
E, uczestniczyłam w życiu szkolnym ogólnie, tu, tutaj byłam przewodniczącą, kółko teatralne, dużo zajęć pozalekcyjnych i tak dalej. To z każdym tym nauczycielem porozmawiałam jeszcze na koniec. Wszyscy tak gdzieś tam mnie uściskali, powiedzieli, że życzą mi wszystkiego dobrego, bla bla bla. I poczułam, że to jest koniec. Po prostu poczułam, że to jest koniec. A oprócz tego, że chodziłam do szkoły i nagle tej szkoły nie było, no to czułam, że coś jest innego, tak? Inna sytuacja. Ale w momencie, kiedy miałam zdalne i byłam na zdalnych półtora roku i potem na zdalnych miałam zakończenie, przyszłam do szkoły tylko po papiery, ze szkoły wyszłam i tyle. I znowu jestem jakby w domu i jakby, no nie czuję, nie czuję zakończenia szkoły w ogóle.
Mhm.
Mm, ja mam takie pytanie dotyczące naszych psów.
Miałaś tam? No? No?
E, bo ono niby brzmi kontrowersyjnie, ale jest normalne moim zdaniem.
No?
Czy mając suczkę i psa w domu, pies nie dobiera się do suczki? E, wiele osób może się nad tym zastanawiać. Otóż, kochani, e, nasze psy w ogóle nie mają do siebie takiego instynktu. Może są jeszcze za młode, nie wiem.
Nie czują pociągu.
Tak, tylko w momencie, kiedy Lunka miała cieczkę, no to wtedy był taki okres, myślę sobie, że dwa tygodnie on trwał, kiedy faktycznie widzieliśmy, że, że Drago nie odpuszcza Lunce i wtedy musieliśmy je izolować od siebie, wypuszczać na przemian, a jeżeli były wypuszczane razem, to nie odstępowaliśmy ich na krok, ponieważ nie chcieliśmy, aby Lunka miała szczeniaki. Więc bardzo, ale to bardzo ich pilnowaliśmy. Nawet jak schowały się za rogiem, to my od razu z kanapy, wiecie, na nogi i, i zaraz sprawdzaliśmy, czy, czy aby nic się za tym rogiem nie dzieje. Także po prostu cały czas <laughs> oczy widziały. Na całe szczęście uchroniliśmy je od złego.
No.
<laughs> Także e, daliśmy radę. Mm, ale w takim codziennym, na przykład teraz w takim normalnym, codziennym trybie w ogóle nic takiego się nie dzieje, w ogóle nie ma takich odruchów. W ogóle nie ma.
Tedik też nie ma, a Tedik jest starszy od Drago, więc można by to przełożyć właśnie na taką sytuację, że starszy pies e, może już mieć ten instynkt bardziej wyostrzony, bo to już jest dorosły pies, jakby nie było młody, ale już dorosły, e, a on w ogóle nie ma popędu.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Tak, tak. Tak. Mhm.
Ani nie zauważyłam, żeby e, gdzieś tam dobierał się do poduszek, albo się jakoś dziwnie ocierał.
Nie, nie.
E, w ogóle Teddy nie ma takich e, zapędów, popędów.
Mhm. To znaczy ja kiedyś, ja kiedyś widziałam e, taki film e, na grupie facebookowej e, u Maltańczyków, e, że właśnie, mm, i to chyba nawet to była suczka, i ona się tak ocierała o poduszkę e, i pytała po prostu grupowiczów, em, czy takie zachowanie idzie w jakikolwiek sposób eliminować, ale tam wtedy było bardzo dużo odpowiedzi, że to nie jest popęd seksualny, e, tylko to jest e, jakieś złe zachowanie, jakiś zły nawyk i tutaj trzeba się, trzeba się udać o pomoc do behawiorysty, bo tam jest jakiś inny problem.
Mhm. No ja na przykład ostatnio widziałam właśnie albo najpierw do weterynarza, bo ja znowu ostatnio widziałam, że jak piesek tak saneczkuje i tak ociera się o cokolwiek, po prostu y, dupką albo miejscami intymnymi, y, to to znak, że może mieć y, po prostu jakieś zapalenie albo coś w tym stylu.
Mhm, mhm, mhm. O, też, bo może go to swędzić, prawda?
Tak, dokładnie.
I, i jakoś chce sobie ulżyć.
E, ale y, no nie wiem, jak to wygląda u suczki, ale y, na przykład u psa, no to y, mam znajomych, y, którzy faktycznie pieski po nogach skakały. I to nie było to, że się ocierały, że to właśnie tak ten, tylko że jak na przykład, no ja miałam taką sytuację nawet, że jak poszłam do koleżanki, to po prostu piesek chciał mnie zgwałcić nogę.
Mhm. Tak, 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 tak. Mhm.
No i to faktycznie był taki po prostu popęd, on, on widać było, że się tak nakręcił.
Mhm.
No i, i tak to wyglądało, więc nie wiem.
Znaczy, to jest, to jest nie tyle nawet popęd seksualny, co czasami em, psy chcą dom-, dominować i to jest właśnie em, tak próbują nam zakomunikować, że, że są wyżej od nas.
Chęć dominacji.
Ale u nas takiej sytuacji na całe szczęście w, w tym momencie nie ma.
Yy... Myślę, że to koniec, bo już na kilka pytań odpowiedziałyśmy, a też nie ma co tego filmu przedłużać.
Tak. Tak.
Mam tutaj kilka pytań też takich związanych stricte ze świętami, na które wydaje mi się, że chcielibyście znać odpowiedź, bo ich czasami jeszcze nie poruszaliśmy, albo mamy też nowych widzów, więc myślę sobie...
Może po prostu we vlogmasach będziemy o tym opowiadać.
Tak, o takie świąteczne rzeczy tak.
No.
Myślę sobie, że jak nawet jak na takie trzy cztery pytanka, to można sobie po prostu po jednym w jakimś tam odcinku popytać. Także e, takie świąteczne pytania też będą u nas poruszane.
Tak, jak chcecie, jak jeszcze macie jakieś pytania, to możecie pytać w wiadomościach.
Ej, ja, ja chciałam jeszcze na jedno pytanie odpowiedzieć, sorry. Tam było pytanie, e, jaka jest dla nas największa trudność w prowadzeniu kanału na YouTubie. I ja taką trudność w ostatnim czasie naprawdę mocno zauważam. E, to jest bycie na czasie. Teraz to wszystko jest, tak się zmienia. My trochę pamiętamy takie zamierzchłe czasy YouTube'a, y, gdzie myśmy dopiero zaczynały nagrywać i czasem ciężko jest nam się wbić. My nie wiemy, co będzie się podobało ludziom i nam się wydaje, że to mogłoby być super, a potem odbiór jest taki nie bardzo, albo jak próbujemy jakiś taki nowy pomysł, jakiś taki trend ubrać na nasz duet, to też czasem tak nie siada po prostu.
Mhm.
I... I jakby nie mam tego rozwiązania, co zrobić, żeby ten kanał po prostu był taki bardziej atrakcyjny, bardziej na czasie, bardziej nowoczesny. Co zrobić, żeby, żeby się bardziej klikało. <laughs> No, no, no to, takie życie.
Tak, tak.
Tak to, tak to niestety, niestety wygląda.
Tak.
Że, że chcemy się docierać do jak największego grona i, i to jest taka trudność. Co zrobić, żeby, żeby to się udało. I takim akcentem mogę zakończyć dzisiejszy odcinek. Jak macie jakieś pomysły, to walcie śmiało. <laughs>
Dziękujemy, że byliście z nami. Pa, pa, kochani.
Jak zawsze, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale.
O matko.
I córko.
Pa, pa.
Bajo! Ja słyszałam, że trzeba mieć właśnie takie stałe przywitanie i pożegnanie, bo to tak widzów... E, jak to się mówi? Jak to... E, jak coś jest takie stałe, stałe, nie.
Jednoczy. Hmm.
Coś stałego.
Mm.
Kurde.
Podpowiedzcie w komentarzu, o co Paulinie chodziło.
Ja wiem. No. No, że, że wiesz, nie dość, że mają taki, takie wrażenie właśnie początku i końca, tak jak odcinek serialu, to jeszcze to jest dla nich takie, ta system, ale to jest dla nich taki, takie, kurde, ruty, taka rutyna.
Mm. Systematyczność?
O, ludzie robią taką rutynę podobno w filmach. Jezus Maria, się naszukałam.
Uuu, uuu.
Ale to chyba jeszcze nie to słowo, ale podobne. <laughs>
Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know?